Pan Mike Brzeziński spotkał się z Olkiem Kwaśniewskim. Kto pamięta Olka Kwaśniewskiego? Olek, nie idźcie tą drogą. Jak mówił do świętej pamięci nawalony w trzy dupy Aleksander Kwaśniewski do drugiego Żyda. Żyd do Żyda. Żyd radzi Żydowi. Do Ludwika Dorna, twórcy nazwy Prawa i Sprawiedliwość. Z księgi Izajasza wziął pan Dorn tę nazwę. Tak, Prawo i Sprawiedliwość to jest wymysł Żyda, nazwa Dorna, Ludwika Dorna, taki był polityk. O tych takich ludziach to właśnie wakacje, pogawędki przy kominku. Jesteśmy umówieni, pan Nikt, to właśnie Ludwik Dorn, Olek Kwaśniewski, mój Boże, Olku Kwaśniewskim. I Olek Kwaśniewski był u prezydenta Polski, pana Majka Brzezińskiego w ambasadzie chyba na kawie, bo Olek chyba już przestał chlać. Nie garuje już tak jak zawsze, jak uciekał z Pałacu Prezydenckiego, to było piękne. Łapali go w gaciach na krakowskim Przedmieściu, to cudowne było. 3 lata temu, ponad 3 lata temu z tejże książki przysłał mi czytelnik tekst. Nawet nie pamiętam, że akurat w tym rozdziale to jest. Więc co z Polską, pisałem ponad 3 lata temu. Więc co z Polską, największym geopolitycznym domem pogrzebowym w Europie po Ukrainie, który wraz z dzikimi polami otrzyma niedługo nowe logo i nowego pana, wkraczając w nowy etap Rzeczpospolitej przyjaciół ponad podziałami, łączenia, a nie dzielenia. Będą łączyć nas z Siczą w ramach braterstwa, wspólnej pamięci, historii. Zaprawą murarską będą Żydzi. Uważnie obserwujcie, jak wszędzie i na miękko wchodzą, cicho i skutecznie, nieodwracalnie, z ich inkluzywnością, że się tak obrzydliwie wyrażę. Sztamę nad tym projektem sprawować będzie Waszyngton z Moskwą przy kooperacji berlińskiej z inspektorami i nowymi mieszkańcami nadzorującymi ten projekt Żydami. Banderowcy w tym układzie będą mieli mocniejszą pozycję i będą robić co chcą, bardziej niż polskie bydło, któremu zabrano już po prostu wszystko. Ktoś ma jakieś wątpliwości, niech obejrzy się za siebie i otworzy okno i wyjrzy i spojrzy na ulicę. Nawet głuchy krzyk nie wybrzmi w pustce. Gapicie się w monitory, w telefony, a tymczasem Lusia, Lusia, Lusia z tatuniem włażą wam na chatę. To czarnowictwo i przesada? Szybciej niż myślimy, banderowcy wejdą z Żydami do polskiego Sejmu. Mieliśmy już panią Grodzką, Biedronia i Palikota w Sejmie, więc polskie bydło nie zareaguje nawet i na tę introdukcję. Spokojnie. Jakieś śmieci przez wiele lata mnie pukały w ramię, mówiły, pan jest zbytnim czarnowidzem i no, przypuszczam, jak mówią starzy warszawiacy, że wątpię.